Placówka ta jest taką wyjątkową, bo zawiera nie tylko książki papierowe, które, prawda, znamy od lat, na nich się uczyliśmy <laughs> czytać, prawda, ale mamy również tutaj spory zbiór audiobooków. I audiobooki to są książki mówione, one w naszym katalogu Koha występują jako dokument dźwiękowy. Warto się, jeżeli nikt jeszcze nie słuchał nigdy, warto się przekonać, zobaczyć, jak wspaniale są po prostu interpretowane książki czytane przez lektorów, czasami przez własnych, przez autorów w ogóle książek i przekonać się, że można robić, prawda, coś bardzo sympatycznego, prawda, w jakiejś swojej pasji się oddać, a oprócz tego zapoznawać się z treścią książki. A teraz chciałabym Państwu w Dniu Pozytywnego Myślenia zaprezentować kilka propozycji, które uważam, że warto poznać, żeby ten uśmiech na naszej twarzy gościł. Pierwszą będzie audiobook napisany, oczywiście również wydany w formie książkowej, ale w tej bibliotece dostępny właśnie w formacie MP3, Potęga pewności siebie. Brian Tracy stwierdził, że bez potęgi pewności siebie wiele osób nie zrobiłoby naprawdę kariery. To jest rzeczywiście taka książka, mówiona, czyli audiobook z psychologii, prawda, motywacji, sukcesu. I oparł swoje badania autor na doświadczeniu biznesmenów, handlowców, ludzi sukcesu z ponad 60 krajów świata i z ponad 5 milionów osób. Inną propozycją, już tym razem papierową, książki tradycyjnej, jest Dzienniczek zakręconej nastolatki. To są takie książeczki, powstało już ich 7 tomów. Autorką jest lekarka Renata Opala i dziewczynka Joasia zapisuje różne zabawne, prawda, historie, które się przydarzyły na jej podwórku, u znajomych, u rodziny. Jest to i śmieszne, wzruszające, zabawne, pogodne. Także Dzienniczek zakręconej nastolatki Renaty Opały.